Czas wakacji dla dzieci to okres nasilonego niebezpieczeństwa. Jak chronić nasze pociechy? W parku Słupna na rozpoczęcie sezonu urlopowego mieszkańcy mogli zobaczyć niezwykłe widowisko. Za sprawą służb mundurowych. Do Mysłowic przyjechały różne służby ratownicze, pokazując, jak działają. Każdy mieszkaniec mógł się zapoznać z ofertą między innymi służby granicznej i dowiedzieć się, co można przywieźć z turystycznych wojaży, aby nie wpaść w konflikt z prawem. Leśnicy pokazali mobilny ul. Niewątpliwą atrakcją był pokaz pobierania wody przez helikopter z basenu i pokaz ratownictwa wodnego przez wyszkolonego psa. Jednostka specjalna Agat przyjechała swoim hamerem.